Jak wiadomo, na świecie i w Polsce są różni księża. Są księża pedofile, księża nekrofile, ale bywają też księża ludziofile. Ponieważ o tych pierwszych dużo jest w prasie czy w telewizji, no mniej może na kazaniach, to pozwólcie, że dzisiaj odwołam się do księży ludziofili, kochających ludzi. Inspiracją dzisiejszego kazania jest oczywiście dzisiejsza Ewangelia. O czym mówi ta Ewangelia? O Andrzeju, który razem z kolegą spotkał się z kolegą, bo kolega jest od tego, żeby czasem się z nim spotkać, i poszli nad Jordan z tym kolegą Andrzej. I w jakie miejsce? Bardzo charakterystyczne, gdzie żyzna rzeka Jordan wpada do Morza Martwego. Tam całe to życie Jordanu w jednej sekundzie w Morzu Martwym ginie. I to było miejsce, gdzie Jan Chrzciciel, do Jana Chrzciciela przychodzili ludzie. Siedli sobie nad rzekę, patrzyli, co robi Jan Chrzciciel, ponieważ Jan Chrzciciel był znaną postacią, inspirował, ale ciekawe, że ciągle pokazywał na Jezusa, nie na siebie. I to było też inspiracją dla Andrzeja i tego kolegi, żeby pójść za tym Jezusem, no właściwie podpatrywać go. Dzisiaj to się mówi, że Andrzej, apostoł Andrzej późniejszy, z kolegą uprawiali stalking, czyli podpatrywanie. No, do tego stopnia podpatrywali Jezusa, że Jezus się tam poruszył, zirytował może i pyta się, czego szukacie, czego chcecie? A oni powiedzieli, nauczycielu, gdzie mieszkasz? A i wtedy im odpowiada, chodźcie, zobaczycie. Poszli więc, zobaczyli, gdzie mieszka i tego dnia pozostali u niego, u Jezusa. O, ta scena właśnie na obrazeczku naszym jest widoczna. Otóż ciekawą rzeczą jest to, że Andrzej z kolegą nie pytają, jakie masz kazania, co mówisz, czego nauczasz, tylko gdzie mieszkasz. Inaczej mówiąc, kim jesteś, co robisz na co dzień, jak wygląda twoje życie. Bo bardzo często jakiś ksiądz mówi piękne kazania, ale potem się okazuje, że żyje jak pies, lekceważy ludzi, jest skąpy. No, długo by wymieniać te cechy. Więc ważną rzeczą, kiedy pytamy, jak żyjesz, bo może słabe masz kazania, ale żyjesz przykładnie, naśladujesz Jezusa. No i W ten sposób chciałem właściwie pójść do współczesnych czasów, do tego, jak żyjesz, odnieść to do współcześnie żyjących osób, no, szczególnie do tych, wśród których wychowaliśmy się. Ksiądz Wiesław Kalisiak to jest nasz wychowawca. Chciałem dzisiaj o nim opowiedzieć słowo i jak starczy czasu, to jeszcze o księdzu Januarym Budziszu. Czy ktoś może tego duszpasterza żoliborskiego, bielańskiego zna? Hania, moja siostra, i Janek, bo myśmy się tam wychowali. To podejdźcie, będziecie, chodź Haneczko, to jest moja siostra na chórze, chodź kochana, jakieś słowo powiesz o Wiesiu Kalisiaku. I Jasio też niech podejdzie. Otóż, chodź Haniu, chodź kochana. A może jest doktor Stanisław z żoną? Mnie dzisiaj nie przyszli. Też Staszek i Anielka też są wychowankami tej grupy. Otóż 50 mniej więcej lat temu na Żoliborzu w kościele głównie Stanisława Kostki żył i pracował ksiądz Wiesław Kalisiak. Chyba jeden z najciekawszych duszpasterzy akademickich naszej epoki, czasów Jana Pawła. A gdzie Janek jest? Chodź. <clears throat> Znana postać, no, możemy go nazwać chyba no, taki ludziofil. No, po prostu kochał ludzi i wspaniale duszpasterzował. Ksiądz prymas, widząc wielkie zdolności księdza Wiesława, zaraz jakąś foteczkę wyświetlę, o, jest tutaj, posłał go na studia do Lublina, na KUL, na biblistykę. Był bardzo zdolny i właściwie, chodź Haneczko tutaj, to jest Hania, moja siostra. I niewiele brakowało, by został asystentem jednego z najlepszych biblistów polskich, księdza Augustyna Jankowskiego. No ale razem z Kazimierzem Grześkowiakiem, też studentem KUL-u, może ktoś pamięta, Chłop żywemu nie przepuści i inne wspaniałe piosenki, założyli kabaret na KUL-u, się nazywało Pod Matuchną. Była obraz chyba Matki Bożej i tam spotykali się studenci i różne figle uprawiali. No niestety te figle dotarły przez bardzo pobożne i gorliwe osoby do samego prymasa. No i ksiądz prymas wycofał księdza Wiesława z KUL-u. Tak się skończyła jego naukowa kariera na tej uczelni. Ale dzięki temu trafił tutaj na Żoliborz i był wspaniałym duszpasterzem. Na czym ta wspaniałość polegała? No właśnie, z jednej strony rzeczywiście jego kazania były no, pociągający, jakby przemawiał normalnym, współczesnym językiem, co się no, niestety tak często nie dzieje, żeby ktoś wypowiadał się no, <laughs> zwyczajnym językiem, mówiąc o sprawach Bożych. Mówiliśmy do naszego duszpasterza po imieniu. Tak więc mówiliśmy Wieśku, no, co też raczej się w tamtej epoce, 50 lat temu, też się dosyć rzadko zdarzało. Wiesio żył bardzo skromnie, zajmował takie mieszkanie przy kościele świętego Stanisława Kostki. To samo mieszkanie potem odziedziczył ksiądz Jurek Popiełuszko, ale to oczywiście już późniejsze czasy. Dom był otwarty od rana do wieczora. Można było bez umawiania się, bez zapowiedzi odwiedzić księdza Wiesława. Swoją grupę nazywał Świętą Kupą, więc z tej świętej kupy zrodziła się Hanusia, Janek, ja, tu jeszcze kilka osób, Staszek i Anielka dzisiaj nie przyszli, ale naprawdę wiele osób, które ukształtowały swoje życie, szczególnie życie takie religijne właśnie w grupie takiej biblijnej księdza Wiesława. Pokażę jeszcze, o, jest tutaj ksiądz Jurek Popiełuszko i ksiądz Teofil Bogucki, ówczesny proboszcz. Nie byłoby Jurka Popiełuszki bez tego właśnie zacnego kapłana. I tutaj msza za ojczyznę, już późniejsze trochę czasy, ale w każdym razie chciałem pokazać to niezwykłe miejsce, które świetnie pamiętamy potem z czasów już księdza Jurka Popiełuszki, który był wikariuszem późniejszym u wspominanego dzisiaj księdza Wiesława. Specjalnością tamtych czasów były spływy kajakowe. Tu widzimy właśnie naszych przyjaciół 50 lat temu, właśnie z Wiesiem, który przy jakimś ognisku wieczornej śpiewamy sobie. Dlaczego to było ważne? Dlaczego to robili duszpasterze? Widzimy Karola Wojtyłę, który często gdzieś wyjeżdżał z młodzieżą akademicką. Dlatego, że <laughs> no, ważne były msze odprawiane na kajaku, ale jeszcze ważniejsze patrzeć, jak żyje ten człowiek, jak przeżywa to, że brakuje jedzenia albo że przyszedł deszcz i nie ma się jak w tym deszczu, no, każdy jest poirytowany i wtedy łatwo charakter drugiego człowieka, jaki jest naprawdę, nie tylko jakie kazania mówi, tylko jaki jest. To też te właśnie spływy kajakowe i zimowiska były świetną okazją, żeby poznać tego człowieka. Jednego z najwybitniejszych no, duszpasterzy, jakich w życiu poznałem. Jeśli mogę, to jeszcze jedną krótką uwagę. Wiesiowi zawdzięczam rozmowę tutaj nad kanałkiem przy ulicy Potockiej, kiedy po maturze, no właśnie taki Zrodziła się mi w ciągu tygodnia myśl, że może by pójść do seminarium, dlatego że patrzyłem na życie tego duszpasterza, właśnie księdza Wiesława. Inni byli właściwie tacy, no trochę, no <laughs> nie byłem antyklerykałem wtedy, <laughs> ale tacy trochę dziwni, a ten wydawał mi się współczesnym człowiekiem. Ale rodzina radziła, żeby skończyć jakieś studia, objechać świat dookoła i w każdym razie Wiesław poradził mi wówczas, to był 73 rok, że znając mnie już kilka lat, pozwolił mi nawet chodzić do grupy akademickiej. Nie chodziłem na religię, ale do grupy akademickiej jako licealista i żeby pójść do seminarium. I wypisał mi papiery do seminarium i tam trafiłem. No i ta decyzja, no, z 73 roku, to już sporo lat, prawie 50, właściwie towarzyszy mi po dzień dzisiejszy, że to była najważniejsza rada, jaką ktoś mi udzielił w całym moim życiu. Teraz wy mówcie o Wiesiu.
Ja bym chciał podkreślić, u Wieśka była ta niesamowita taka cecha, że on właściwie dla wszystkich ludzi różnych miał coś do dania. Otóż ja znałem Wieśka jeszcze zanim go Wojtek poznał, bo ja należałem wtedy, moi rodzice mieszkali na terenie parafii świętego Jana Kantego. Tam był proboszczem ksiądz Bogucki, zanim przyszedł do Stanisława Kostki. I tam Wiesio właśnie był wikariuszem po przyjściu, po powrocie z KUL-u, z tego tam nieszczęśliwego tego wydarzenia właśnie, że był usunięty stamtąd. I był wspaniałym takim, byśmy powiedzieli, duszpasterzem inteligencji. Miał mszę zawsze o 11, miał kazanie, tam się po prostu z tej parafii inteligencja schodziła. Ja byłem małym wtedy, ale już na tyle, że i mnie zafrapowało to, co on mówił o Piśmie Świętym i o reformach soborowych. To były czasy, kiedy wchodziły w Polsce nieśmiało reformy soborowe. I Wiesiek to potrafił świetnie i ksiądz Bogucki był nim zachwycony. Potem jak przyszedł tutaj, to stał się wspaniałym duszpasterzem młodzieży i wtedy już nie inteligencją i tymi wiedzą i tak dalej, ale tą bezpośredniością i takim tym obcowaniem fajnym z młodzieżą zjednywał sobie ludzi. A potem poszedł i został proboszczem w Aninie i wybudował kościół w Aninie. Tam z kolei zatriumfowały jego umiejętności takie praktyczne, takie, że on był świetnym organizatorem i robotę potrafił Zorganizować i miał takie talenty niesamowite, jak wiadomo, wszyscy to wiedzą. Pan Piotr Jaroszewicz, były tam premier z czasów PRL-u, on mieszkał w Aninie i już był wtedy tam emerytem, ale tam mieszkał i Wiesiek tam jakoś do niego tam docierał i ten potrafił załatwić materiały budowlane na kościoła przez protekcję u pana Jaroszewicza. Także miał talenty no po prostu niesamowite. Do każdego tak ujmował każdego swoją osobowością. I no to tyle chciałem powiedzieć jeszcze o Wiesiu.
Hanusia, coś powiesz?
Ja tylko może jedno zdanko, że rzeczywiście taka grupa, do której się może należeć ta nasza święta kupa, to jest taki skarb na całe życie. To jest takie coś, no, taki uniwersytet pod każdym względem, duchowym, intelektualnym, przyjacielskim. Także no, stamtąd parę małżeństw się też tam wywodziło. Także młodzieży, szukajcie takich grup, bo to jest coś, co człowieka ustawia na całe życie.
To tyle o Wiesiu. Chodź i zobacz, jak mieszka. Mieszka bardzo skromnie, żyje w sposób niezwykły i pociągnął wielu, wielu ludzi do Chrystusa. I króciutko jeszcze o drugim duszpasterzu, największym kloszardzie, gdzieś chyba dzisiaj też pod mostem, gdzieś chyba mieszka, gdzieś w jakimś przytułku, ponieważ nie może się pomieścić w ramach sklerykalizowanego Kościoła Polskiego i ciągle gdzieś pomaga najbiedniejszym osobom. January Budzisz, też nasz duszpasterz, którego Wiesio zaprosił. Powiesz kilka słów o Jarku?
Powiem, tak. Ksiądz January Budzisz, mniej więcej rówieśnik Wiesia Kalisiaka i właśnie Wiesio Kalisiak go ściągnął do duszpasterstwa tam na Żoliborz jako takiego drugiego, który by prowadził grupy młodzieżowe. January był wtedy studentem tutaj na ATK, skończył filozofię, potem został tam asystentem jako magister filozofii, tutaj wykładał przez wiele lat. Rewelacyjny umysł, rewelacyjny. Pamięć taka, że wszystkie szczegóły, imiona, daty, wszystko, jego wykłady były takie no, niezwykłe. Ja też trochę chodziłem, słuchałem jego wykładów z filozofii, specjalizował się w fenomenologii Husserla. I January to wszystko uznał za Za tą trawę, tak? Trawę, tak jak święty Tomasz powiedział, że to nieważne jest, że ksiądz, jeżeli otrzymał święcenia, to powinien być duszpasterzem, powinien być dla ludzi. W związku z tym January, ponieważ go ciągle tu molestowali na ATK, żeby doktorat robił, a on tego doktoratu nie bardzo chciał robić, dlatego że on chciał być księdzem dla ludzi. I był wspaniałym duszpasterzem. Jemu zawdzięczam osobiście najwięcej z mojego życia, nawet więcej niż Wiesiowi. Był po prostu duchowość niesamowita i to był taki duszpasterz ubogich, takich biedaków. Do niego się schodzili tu z całej okolicy różni tacy dziwni ludzie, i on dla każdego miał czas, o każdej porze dnia i nocy. Nieraz w konfesjonale siedział po prostu, póki ludzie byli, to on siedział, on nie zważał na nic. Przez to narażał się na różne problemy też właśnie w kościele, tym takim hierarchicznym, bo on nie zważał zupełnie, czy kto ma jakie tam no czy w hierarchii wyżej stoi, czy niżej, czy no i uważał, że to ludzie są najważniejsi. I Ewangelię tak odczytał, że dla Pana Jezusa najważniejsi byli ludzie biedni, ubodzy i też dla Niego tacy byli. I dzisiaj on gdzieś już jest na emeryturze i jeszcze no nie, żyje i gdzieś w jakimś domu opieki też tam zajmuje się najbiedniejszymi chorymi, schorowanymi. Niezwykły w moim przekonaniu święty człowiek.
A nas tłuste koty opuścił, bo mówi, wam już nie jestem potrzebny. Tu pomieszkiwał czasami u mnie, a teraz gdzieś żyje. Nie wiadomo, Jarku, jeśli dojdzie do ciebie ta wiadomość, to cię czule, czule pozdrawiamy. Tak więc, krótko mówiąc, dzisiaj postanowiliśmy wspomnieć tych naszych nauczycieli niezwykłych i zachęcić, tak jak Hanusia mówiła, żeby uprawiać stalking, czyli żeby chodzić za nimi, pytać się, że niekoniecznie słuchać ich kazań, bo kazania to jest jedna sprawa, a jak żyjesz, czyli ten ciągły dialog dzisiejszej Ewangelii. Nauczycielu, jak żyjesz? Chodźcie, zobaczcie. Poszli i zobaczyli, gdzie mieszka i tego dnia pozostali przy nim, przy Jezusie. Wyznajmy wiarę.